Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że pokażę wam, gdzie jest ten czerwony klucz w Nexusie oraz zrobię właśnie nowe misje związane z tym nowym sezonem, czyli pierwsza misja to jest właśnie porozmawiać z Hefajstosem i się właśnie dowiem kilku właśnie nowych rzeczy. No i jeszcze co zrobię w tym odcinku, to sobie przejdę świat V I P, więc będę w tym odcinku robił dużo rzeczy. No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, więc może pokażę wam na początku, gdzie się znajduje czerwony klucz. W ogóle jest to śmieszne, bo wczoraj ten klucz szukałem pięć godzin i go nie znalazłem, a sprawdzałem właśnie to miejsce dwa razy. No a gdzie jest ten czerwony klucz? No to jak widzicie, jest tutaj taki duży domek i jest mały domek. No i ten czerwony klucz znajduje się właśnie w tym oto kominie, gdzie się tak mega dymi, więc idziemy sobie do niego, no i musimy użyć właśnie potkę pomniejszenia. Taki był wczoraj błąd, że po prostu nie znalazłem tego miejsca, bo nie wziąłem sobie potki pomniejszenia i nie widziałem tej dziury, bo nie dało się w nią wejść, bo byłem za duży, tak? Więc bierzemy sobie potkę pomniejszenia i ustawiamy się w prawym tutaj rogu i sobie tutaj skaczemy i przytrzymujecie W, albo jak jesteście na telefonie, żebyście tak do przodu po prostu szli, nie możecie, jakby to powiedzieć, no po prostu musicie trzymać tak, żebyście szli ciągle do przodu i nie możecie się zatrzymywać, więc teraz to robimy, to sobie patrzymy, jaka jest misja do zrobienia. Pierwsza misja to jest porozmawiać z Hefajstosem o hipersześcianach. No to sobie to robimy. No to oto ten gość, czyli Hefajstos, no i się znajduje on w małym tutaj domku obok tego dużego komina, więc sobie tutaj idziemy do niego i mamy tutaj Hefajstosa. Klikamy sobie w niego, no i przeczytajmy, co on do nas mówi.
No i jesteś w zmowie z tymi złodziejami? Na brodę Zeusa zasłużyli na to, żeby zgnić w moim więzieniu. Chcieli ukraść mój młot, ale przyłapałem ich na gorącym uczynku. Pytasz, jak ich uwolnić? Uwolnić? Cóż, jest jedna rzecz, którą ty i twoi przyjaciele możecie dla mnie zrobić. Bo widzisz, mam na oku pewną wyjątkową damę, Atenę, która ciągle odrzuca me zaloty, choć wysyłam jej mnóstwo podarunków najwyższej jakości. Jeśli razem ze swoimi przyjaciółmi zbierzesz dla mnie około pięćdziesiąt milionów cząstek mocy, ukończę swoją najwspanialszą i największą maszynę, która z pewnością zaimponuje Atenie. Umowa stoi?
No okej, czyli tutaj chyba chodzi o to, że Hefajstos zakochał się w Atenie, no ale Atena go nie chce i może będzie go chciała, <laughs> jak, no na pewno będzie go chciała, jak uzbieramy pięćdziesiąt milionów cząstek mocy, czyli wszyscy gracze muszą to zdobywać. No i ukończy swoją najwspanialszą y, maszynę, która zaimponuje Atenie, no i na końcu pewnie sezonu będzie, że zostaną razem czy coś takiego. No dobra. No to sobie tutaj zrobiłem, czyli teraz pewnie będzie misja, że muszę zebrać sobie te właśnie promienie, znaczy jakie promienie, te takie, już wam mówię, więc sobie odbieramy tę misję, no bo ja już w sumie sprawdzałem, jaka będzie kolejna misja. No i kolejna misja to jest oddaj dwieście cząstek mocy.
No, czyli musicie długo zbierać to, żeby po prostu to zebrać. Już wam pokazuję, ile ja tego mam. Mam tego czterdzieści trzy, czyli możemy sobie odebrać i jeszcze sto sześćdziesiąt muszę tego zdobyć. To, co odebrałem, to się nie liczy. Jak to szybko zebrać, to nie wiem, możecie najszybciej, nie wiem jak się najszybciej to zbiera, ale ja mam taki pomysł, że sobie tworzę wagoniki, mam teraz akurat czternaście i ja robię tak, że dajemy sobie dwa razy tutaj wagoniki i teraz trzeba czekać aż dwie minuty. Albo możecie też szybko właśnie zebrać. Yy, wystarczy, że głaszczecie zwierzaki w Nexusie albo w świecie V I P. Więc teraz co robimy? To idziemy sobie do świata V I P. Mamy tutaj jakieś zwierzaki, więc możecie w nie klikać. Yy, wydaje mi się, że te zwierzaki dają ten kryształ. Ja zapominam ciągle jego nazwę, no ale to nieważne w sumie. No i bierzemy sobie tutaj te wagoniki, dajemy sobie w świecie V I P, mamy tutaj też jakieś zwierzaki. Kryształ kinetyczny dostałem. Okej, okej, no i nie dostałem tego, o, cząstka mocy, plus trzy. I widzicie, najlepiej wagoniki albo zwierzaki. No i teraz znów musicie czekać dwie minuty, bo już postawiłem właśnie dwa wagoniki. Ale jak to ominąć? Teraz wystarczy, że wejdziecie sobie do Nexusa, no i jesteście w innym Nexusie. Na sto procent, no nie na sto procent, bo ale zazwyczaj was tepa do innego Nexusa, bo tych Nexusów jest dużo, no bo w jednym Nexusie może być dwadzieścia graczy, a wiadomo, że nie wiem ile osób gra w BlockStarPlanet, y, tak na polskim serwerze, no na przykład w tym momencie ile osób jest w Nexusie, nie wiem, ale nie wiem, z-, powiedzmy z tysiąc czy coś takiego, no to możecie trafiać po prostu do różnych Nexusów i po prostu nie musicie czekać dwóch minut na to, jak będziecie mogli postawić wagonik, tylko wystarczy, że pójdziecie sobie na parkour, albo teraz jak ja na świat V I P, wyjdziecie sobie z niego, albo możecie też tak zrobić na czatach, że wejdziecie sobie na czat i wyjdziecie sobie z tego czatu, no i możecie postawić w Nexusie. No i dobra, no i ja tak będę robił, no i to trochę zajmie, więc nie będę was zanudzał, więc y, teraz y, wytnę ten moment, jak po prostu uzbieram do dwustu, no i widzimy się, jak będę miał dwieście. Dobra, no to udało mi się zrobić tą misję, jak widzicie, odebrałem sobie i teraz jest kolejne, że muszę porozmawiać jeszcze raz z Hefajstosem, czyli powtarzamy tą samą misję, czyli idziemy znów do niego. Udało mi się zebrać te dwieście, ja nie mogę tego zapamiętać, jak się to nazywa, muszę tutaj zobaczyć, cząstka mocy, dokładnie zebrałem dwieście cząstek mocy. No i jeszcze raz gadamy z Hefajstosem, zobaczmy, co ma mi do przekazania. Dobra,
Wspaniale, śmiertelniku, dzięki tobie i tysiącom podobnych tobie pomocników już niedługo ukończę swą najwspanialszą maszynę. Na płonące włosy Hadesa zawarliśmy świetną umowę, twoi przyjaciele wkrótce opuszczą więzienie. Nie przestawiaj zbierać cząstek mocy śmiertelników, gdyż pomogą ci stworzyć z nich fantastyczne rzeczy.
no czyli zbierajcie sobie te cząstki mocy, Bo przez to będziecie sobie mogli stworzyć, jak dobrze pamiętam, możecie stworzyć potkę szybkości oraz klocek sezonu, ale brakuje mi tego jeszcze trzysta, więc nie wiem, czy uzbieram do końca sezonu to, ale postaram się. No i przez to, że zebrałem to, no to za niedługo będzie tak, że y, przyjaciele moi opuszczą więzienie, no czyli tamci, którzy są tutaj, już wam pokażę. Już wam tutaj pokazuję, o ci, co są tam w tym więzieniu, tutaj y, są zamknięci, te postacie tutaj, te hipersześciany, no to, no to zostaną uwolnieni, tak, więc tak to wygląda. Y, odbieramy sobie tą misję i chyba nie ma kolejnej, tak. No i teraz co robimy, to przenosimy się do świata V I P. Dobra, no to jesteśmy w świecie V I P, no to lecimy z tym. Y, dzisiaj próbowałem to przechodzić i powiem wam, że przeszedłem to, ale nie odbierałem tajemnicy, więc powinno mi pójść, ale jest to naprawdę trudne. Dobra, wolę, wolę teraz zginąć i mieć to jedno H P więcej, bo to jedno H P może zrobić tak, że... No i znów straciłem, ja nie mogę, są to jakieś głupie krzaki niepotrzebne, które zdają H P, po co takie coś? No i tutaj takie właśnie kulki piekła, chyba takiej armaty nie ma i wydaje mi się, że za niedługo coś takie BlockStarPlanet doda, że będzie lecieć takie kulki piekła i będzie po prostu zdawać to H P. O nie, tej kula magnetyczna, no to pierwsze co zdobędziemy sobie, to jak dobrze pamiętam, tutaj jest fioletowy klucz. No i pierwszy sobie go zdobędziemy, no nie, już straciłem jedno H P, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. No i teraz to bierzemy, no i straciłem dwa H P, to nie jest źle, to nie jest źle, ale myślałem, że stracę jedno. No i teraz, gdzie jest kolejny klucz, to jest y, dokładnie tam na środku, no to lecimy sobie do góry. Polecam wam tutaj tak latać do góry, bo jak będziecie tak latać nisko, to znajdziecie jakąś kulę magnetyczną, która was zabije, albo jakąś Teslę, więc polecam wam robić tak, jak ja to po prostu robię. No i okej, jesteśmy sobie tutaj, musimy czekać, jak wystrzelą sobie te piekła i to wszystko. Lec, leci, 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 teraz tutaj jeszcze te kulki. No i teraz sobie możemy to szybko wziąć. Wziąłem sobie, nie straciłem ani jednego H P, jak widzicie. No to teraz idziemy sobie po niebieski klucz. Chyba tak, chyba tak. Niebieski klucz znajduje się tutaj na ostatniej planecie. Jest tutaj dużo lawy rozlanej. Musicie tutaj mega uważać i szybko sobie bierzecie. Mamy niebieski klucz i się wycofujemy. No i mam... Co straciłem? Mało H P straciłem, ale teraz co zrobiłem? Nie mówcie, że zginę. Zginąłem! Dobra, jestem w tym samym miejscu, gdzie byłem. Tutaj mamy ten niebieski klucz, więc sobie uważamy tutaj, żeby nie zginąć. Bierzemy sobie niebieski klucz, cofamy się i teraz co robicie, to lecicie sobie tutaj do Blixa, żeby nie lecieć do góry, bo są jakieś magnesy, kule magnetyczne, Tesle i zginiecie, więc Pierwsze co robicie, to sobie tutaj lecicie. Lecicie sobie teraz też y, na środek, dokładnie tutaj. Tutaj jesteście bezpieczni, więc możecie sobie lecieć do góry i lecimy sobie do ostatniego domku. I teraz to jest najtrudniejsze, to jest najtrudniejsze. No to lecicie sobie na tą smołę, żebyście nie spadli. I teraz musicie iść do tyłu, co nie? I też yy, skakać. Musicie iść do tyłu i też skakać i wtedy wam zadziała dysk jak mi teraz. Tylko najgorzej, że teraz musicie wyjść i lecieć od razu na prawą stronę, bo tak to was przyciągnie magnes na sam dół. I udało mi się ją zdobyć, udało mi się ją zdobyć. Został mi ostatni klucz. Teraz też sobie lecicie do niego górą, żeby nie zginąć. I jak widzicie, zrobiłem to tracąc tylko trzy H P, więc jest to łatwe do zdobycia. No, teraz mamy <laughs> już jedno H P, bo jest tutaj takie coś yy, właśnie, co robi tak, że mam, że zostaje mi jedno H P, nie wiem jak się to nazywa. No i jak jesteście tutaj, musicie również uważać, no bo lecą tutaj te kule i musicie tak, tak żeby nie dotknąć tej kuli, bo jak będziecie mieć wszystkie klucze i zgniecie, to będzie najgorszy niefart świata. No i co tutaj mamy? Mamy tutaj oto naszą tajemnicę czerwoniutką, więc sobie ją bierzemy. No i też, ej, najgorsze by to było jednak, jakbyście zginęli tutaj. Jak macie ten laser, idziecie sobie z y, wszystkimi kluczami, cyk, i giniecie. Czy to... No, giniecie, <laughs> no, no to by było akurat najgorsze. No ale dobra, pokazałem wam w tym odcinku te rzeczy, które wam miałem pokazać, więc jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, no i to tyle, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!